W tę nominację, no, już nie wiem.
Jolanto, Wielki Brat przypomina, możesz nominować dwie osoby.
Tak.
Musisz uzasadnić, dlaczego wybrałaś właśnie te osoby. Kaczka dziwaczka nie mieszka w domu Wielkiego Brata.
Nie, bo... Aha, a to już, już mam mówić, tak?
Tak jest, podaj imiona dwóch osób, które nominujesz do opuszczenia domu i uzasadnij swój wybór.
Okej. To znaczy tak, ja chciałam nominować dwa zwierzątka, czyli tak, pierwszym z nich jest y, y, kangurzyca, czyli, y, czyli Iza, ponieważ y, zrzędzi jak w ogóle babcia y, dziewięćdziesięciodziewięcioletnia w ogóle, y, mówi czasami od rzeczy i dlatego niekiedy posta, postanawiam wyjść niż jej słuchać. Y, Poza tym, y, kiedy weszła mafia do naszego programu, Iza w ogóle y, poddawała się temu towarzystwu i nagle relacje zmieniły się w stosunku do każdego, do Bartusia, do Tomasza. Wydaje mi się, y, że zrobiła to, bo po prostu Iza nie lubi konfliktów. Może to i dobre, okej, nie neguję tego, ale wydaje mi się, że tak naprawdę ze strachu to by popitalała przez ten ogród, przez te czerwone drzwi, aż by się kurzyło. A że ona się boi y, tego wszystkiego, wolała chyba załagodzić te stosunki, y, uśmiechając się do wszystkich i tak dalej. Nie wierzę w to, jest to dla mnie dwulicowe, no jest troszeczkę naiwne. E, poza tym, no chyba tak.
Druga osoba.
Aha. E, drugą osobą jest e, kaczka dziwaczka, czyli e, e, drugie zwierzątko, e, czyli e, e, Mariusz. E, ja do Mariusza nic nie mam, ale nie zapominam, że e, chciał zniszczyć mojego konia ogólnie. Ja tego nie wybaczam. E, Jeszcze coś mi... Aha, wydaje mi się, że Mikołajki, ta rózga, to jest od niego, bo się nabija ze mnie, że sprzątam. Wszystko go denerwuje, nawet chcę, żebym obierała dla niego serdelki i bez przesady, nie będę wszystkiego robić, a nabija się, stoi mi za plecami i już nie może się doczekać, kiedy zobaczy mnie sprzątającą w kuchni. Także denerwuje mnie to, może to tylko tak powiem. Ogólnie nic do niego nie mam, ale no, ale no, chyba tak, no nie wiem, no Lenartowicz też, to wszystko jest w ogóle, wszystko, a ja nie wiem już w ogóle, o co tutaj chodzi, ale to są te dwie osoby. Ja w wielkim razie pakuję się i wychodzę, nie? Bo już nie wiem.
Z pokoju zwierzeń oczywiście. Wielki Brat dziękuję za nominację.
Tak. Tylko, o, dziękuję.